Witamy Państwa na kanale TYFLOAkademia. Ostatnio omawialiśmy alfabet Braille'a, teraz przyszła pora na liczby. Liczby w alfabecie Braille'a zapisujemy w postaci liter, poprzedzanych tak zwanym znakiem liczby. A znak liczby to są punkty trzeci, czwarty, piąty, szósty. I tak adekwatnie chcemy napisać jedynkę, piszemy znak liczby i literkę A, czyli pierwszy. Znak liczby, literkę B, czyli pierwszy, drugi, to jest dwójka. I tak adekwatnie dalej. Nie będę tutaj omawiał poszczególnej punktacji, bo literki już mieliśmy omawiane, tylko zaznaczę. Znak liczby C to jest trójka, znak liczby D to jest czwórka, znak liczby E to jest piątka, znak liczby F to jest szóstka, znak liczby G siódemka, znak liczby H ósemka, znak liczby I dziewiątka, znak liczby J zero. I teraz zapiszemy liczbę. Znak liczby I I to mamy dziewięćdziesiąt dziewięć. Znak liczby A B C to mamy sto dwadzieścia trzy. I teraz omówimy podstawowe znaki matematyczne. Plus to jest, są punkty drugi, trzeci, piąty. Minus trzeci, szósty. Mnożenie trzeci, dzielenie drugi, piąty, szósty. Znak równa się to są punkty drugi, trzeci, piąty, szósty. I teraz powiem Państwu, jak zapisać działanie prawidłowo. Czyli chcemy na przykład napisać dwa plus trzy równa się pięć, to piszemy dwójkę, odstęp, plus, trójkę, odstęp, równa się i piszemy wynik. Dziękujemy Państwu za obejrzenie tego filmiku i zapraszamy do następnych filmików.